Wygląda, jakbym się uwaliła kupą. Ciekawe. No, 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 no. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj znowu mam pół twarzy challenge, dlatego że ostatnio pytałam na Instagramie, na story, czy chcecie zobaczyć test kosmetyków Viki Gabor i okazało się, że chcecie, ale pomyślałam, że to podkręcę i zrobię Viki Gabor kontra Fagata, dlatego że też mam jej kosmetyki, też ich nie testowałam, a podobno parę produktów jest mega fajnych, więc teraz zróbmy tą walkę. Żadna z dziewczyn nie ma produktu do twarzy typu podkład, korektor, puder i tak dalej, więc jakby taką bazę, jak widzicie, mam już na sobie. I po stronie lewej będzie... <laughs> A, nie wypadło jeszcze, wiem, że na to czekaliście, nie wypadło. Po stronie lewej będzie Viki Gabor i mam tutaj dwie paczki PR-owe od niej. A jeżeli chodzi o kosmetyki Fagaty, to niestety muszę Wam to pokazać tak, toxic, dlatego że paczka PR-owa, w której przyszły, to było takie wielkie jajo, które rozwalałam młotkiem i nagrałam to na shortsy i też wrzuciłam na TikToka, jak chcecie zobaczyć. Więc ogólnie bardzo ciekawy experience to był, ale już nie mam opakowania, więc zacznijmy test. Może najpierw zacznę od czegoś, co nie jest makijażem, o dziwo, czyli od mgiełek i będę porównywać je do siebie, dlatego że tutaj mamy mgiełkę Viki i ona jest dosyć gęsta ze złotymi drobinkami, jak widać, i się nazywa Love Spell, z drobinkami złotego pyłu, ale również zapachem z nutą jaśminu. I zobaczmy, jaka to jest nuta jaśminu i też jak wygląda na skórze. Okej. Chcę zobaczyć właśnie, jak to wygląda na skórze. Widać troszeczkę drobinek, w sensie takie, jakbyście się popsikali takim sprayem do włosów z brokatem na przykład, no to trochę widać właśnie takich brokatowych drobinek. To nie jest totalnie mój typ zapachu, to jest po prostu jakiś taki kwiatowy, ale nieokreślony zapach. To nie pachnie tak interesująco. No nie, ja bym się tym nie psikała. I teraz to jest od Fagaty, nazywa się to Villain Body Mist. Jak pachnie złoczyńca, świeżo jak wiosenny poranek. Bujna roślinność w dżungli, ale także zmysłowo. Podoba mi się opis, przemawia do mnie jak najbardziej. I zobaczymy, jak ona pachnie, chociaż teraz mi ten jaśmin czy tam inne kwiaty. Tu się dzieje o wiele więcej rzeczy. W sensie to jest moim zdaniem taki bardziej głębszy zapach, którego nawet nie jestem w stanie do końca określić. Wiecie, o co chodzi? Taki, że trochę słodki, trochę kwiatowy, ale ma taką jakby goryczkę w sobie. I na pewno jakbym miała wybierać, to bym wybrała mgiełkę Fagaty. Czy bym się psikała? Nie wiem, ale zdecydowanie jakby that's the winner. Winner. Kolejnymi rzeczami, które będą do testu, to będą rzeczy do konturowania i mamy tutaj, słuchajcie, bronzer w kremie i akurat wiem, że Inhidris bardzo go lubi. Tak ogólnie z opakowania to ten kolor wydaje mi się bardzo dziwny. Jest napisane lekki bronzer w kremie, który pięknie podkreśli kości policzkowe. Aplikuj na skórę pędzlem lub gąbeczką przed nałożeniem pudru. No i zaczynamy zabawę. Uwaga, muszę otworzyć i zobaczyć, jak to wygląda. Alrighty. Ten kolor na pewno wygląda inaczej, jest jaśniejszy i trochę chłodniejszy, ale o dziwo chyba tutaj użyję pędzelka. Ej, nie jest źle, naprawdę, ten kolor wygląda całkiem ładnie i wygląda, jakby się bardzo ładnie też blendował, więc ciekawe. W teorii na stronie Rossmanna jest napisane, że on kosztuje 59 zł, tak normalnie. Po obniżce jest 39. W ogóle jak na kosmetyki Ingrid to jest mega drogo, w sensie ja pamiętam, że ta marka miała kosmetyki za, wiecie, 10 zł. To były jak gdyby takie ceny, więc teraz po prostu bardzo je podnieśli. Okej, jest dosyć intensywny, w sensie jest trochę ciemny, ale ogólnie kolor rzeczywiście należy do takich bardziej chłodnych, czyli nie taki właśnie ocieplający, czy tam na przykład przyciemniający trochę make-up, taki, wiecie, sunkissed look, to nie zrobicie tego tym, ale jak na kontur ma bardzo fajny kolor. Na nosie też wygląda całkiem nieźle, tylko jedyne co to właśnie można tak trochę jakby przesadzić, bo może być trochę za ciemne, ale ogólnie podoba mi się ten efekt. Dam go jeszcze trochę tu pod żuchwę. Powiem Wam, że to wygląda naprawdę całkiem dobrze. Jak patrzę sobie w podgląd, to też jakby tutaj się nic nie dzieje dziwnego. Może jest trochę duża różnica właśnie między moim, wiecie, podkładem, jak gdyby kolorem, jasnością mojego podkładu, a mocą tego konturowania. 4 dyszki, no nie wiem, za jakby takie maleństwo i taki miękki plastik, w zasadzie taki jak do błyszczyków, które naprawdę w takim opakowaniu potrafią kosztować 10 zł. Mi się wydaje, że to nie jest warte tej ceny, ale ogólnie sam produkt jest ok, ale moim zdaniem spokojnie mogłoby to być tańsze, gdyby nie było podpisane jakby jej nazwiskiem. Teraz lecimy dalej na stronę Fagaty i ona tutaj nie ma pojedynczych produktów, tylko ma całą paletę i jest to paleta, która się nazywa Lawbreaker. Jak byłam w Disneylandzie na Halloween, to właśnie oni zrobili taką specjalną kolekcję Villains i tam właśnie były te złe królowe, które miały swoje kosmetyki i mega mi to przypomina tą serię. W każdym razie ta paleta ma w sobie, uwaga, uwaga, wow! Nie wiem, jak to się stało, ale pozwólcie mi naprawić ten błąd. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobię. Wow. Jak to się stało? Jak gdyby please tell me, jak to się stało. <laughs> Wygląda, jakbym się uwaliła kupą. Nieważne, w każdym razie regularna cena tej palety w teorii to jest 70 zł i wygląda ona w ten sposób. Niestety wszystkie teraz kolekcje Ingrid i jak gdyby ludzie na nich wyglądają dla mnie jak Nicki Minaj I ogólnie laski właśnie ze Stanów, takie raperki. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu mam taki feeling. W każdym razie w tej palecie bardzo sprytnie zostało rozwiązane coś, co mi się bardzo podoba, czyli to, że mamy górę chłodną, a dół ciepły. Nie wiem, czy akurat Fagata sama na to wpadła, czy ktoś jej zaproponował, ale jako osoba, która się zajmuje make-upem, uważam, że to jest mega spoko. Bo czasami chcemy być cieplejsi, chłodniejsi i ogólnie mieć różne opcje wyboru. Po obniżce kosztuje ta cała paleta 45 zł, więc wydaje mi się, że to jest mega spoko, bo ten bronzer kosztuje 40, więc jakby... Ale zobaczmy, jakie będą kolory i jak się będzie nakładało. Wezmę sobie taki ścięty pędzelek i wydaje mi się, że było fair, to użyję tego chłodniejszego odcienia, dlatego że po drugiej stronie też mam chłodniejszy. Okej, dobra, jest intensywny. Trochę się bałam, że nie będzie, więc tego użyję sobie jako konturu i potem jeszcze zobaczę tak troszeczkę większym pędzlem właśnie ten ciemny odcień. W ogóle w zasadzie powinnam zacząć od tego ciepłego. Dobra, zacznę od ciepłego i wykończę tym. Więc tutaj wezmę sobie taki większy pędzelek, trochę bardziej rozłożysty i tak omiotę trochę jakby krawędzie twarzy. I tutaj sobie dam tak trochę szerzej. Ogólnie jeżeli chodzi o ten kolor, to chyba jest trochę taki czerwonawy, chociaż nie widać tego w palecie. Zawsze można sobie w razie co zrobić miks tych obu kolorów i to też jest spoko. Wydaje mi się, że nice, chociaż mam wrażenie, że długo to teraz trwa jakby. Przerzućmy się z powrotem na ten chłodny i może na przykład nos. No, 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 no. No oba produkty się fajnie zachowują, ale chyba wolę konsystencję tego, ale ogólnie naprawdę bardzo duży plus za to, że można sobie wybrać ciepły, chłodny albo po prostu połączyć, tak żeby się miało swój kolor. Ogólnie rozprowadza się dosyć łatwo, raczej nie robi plam. Szczerze mówiąc, nie wiem, która strona wygląda lepiej. Wydaje mi się, że tą zrobiłam zdecydowanie szybciej, tu było trochę więcej zabawy, no ale też mamy dwa kolory, więc to już bardziej bym zostawiła Wam, bo szczerze mówiąc naprawdę jakby nie umiem określić, która strona mi się podoba bardziej. Może potem w trakcie make-upu do tego dojdę, ale na razie obie wyglądają dosyć podobnie, tylko po prostu to robiło się szybciej. Teraz czas na róże i jeżeli chodzi o piórkowy świat Viki Gabor, to mamy tutaj taki róż, który jest zresztą bardzo podobny do różu, który miała Lexi, tylko ten ma, wiadomo, inny kolor, ale ogólnie znowu jego regularna cena to jest 60 zł, a przy obniżce 39, w sensie 40. Dosyć duża różnica i też dosyć duży koszt. Dym, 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 dym. Okej, całkiem niezły, ale niech ja sięgnę po Lexi. Okej, Lexi jest bardziej nasycony i jakby cieplejszy, a ten jest taki mega chłodny, rzeczywiście w trendach takich cold makeup. Jest różnica, ale takie po prostu bardzo mi się mocno z tym skojarzyło. A więc teraz nałóżmy go na twarz. Taki pędzelek właśnie do płynnych produktów, ale widać, że ona idzie bardzo w chłodne kolory, więc to będzie super dla osób, które mają chłodniejszą karnację albo po prostu bardzo lubią chłodne make-upy. Uuu, to wygląda bardzo dobrze, ale rzeczywiście bardzo tak szarawo, szczególnie jak się łączy z tym bronzerem, bo ten bronzer już sam w sobie jest mega chłodny. Teraz macie ten mega ciemny, taki aż fioletowawy trochę róż, więc wydaje mi się, że trochę poszli za chłodno, ale co ja się tam będę czepiać? Nie jest taki na co dzień, bym powiedziała, raczej trzeba tutaj wypracować look do tego, ale mi się podoba. Teraz przejdźmy w takim razie na drugą stronę i tutaj, jak już wstępnie widzieliście w tej palecie, mamy do wyboru dwa kolory. Wyglądają tak. Przyznam, że szału nie ma, w sensie nie powalają mnie te oba kolory. Oba mają delikatny błysk. Tutaj tak naprawdę można się pokusić znowu o połączenie tych dwóch róży i zobaczymy, co z tego powstanie. Dwa dipy tu, dwa dipy tu. Okej, ten ciepły jest zdecydowanie bardziej miękki, już widzę. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej. Jednak chcę trochę więcej tego chłodnego. To jest fajne, że możecie sobie dopasowywać. Mam taki feeling, jak go nakładam na pędzelek, że to jest taki tani produkt, jakby wiecie, o co chodzi? Nie umiem tego wytłumaczyć, ale jak coś nakładacie, coś bierzecie, coś wam wygląda, to macie albo feeling taki, that's expensive, albo macie coś takiego, okej, to kosztowało 3 zł, tylko ją sprzedają za 5000. Do mojej karnacji moim zdaniem bardziej pasuje ta strona, ale ta jest ciekawsza, tu jest dla mnie za chłodno, a tu jest dla mnie tak trochę dziwnie i mało wyraźnie. Ale ogólnie z tym bronzerem wygląda to fajnie, w sensie bardzo ładnie się łączy, bardzo ładnie się układa i plusem moim zdaniem tej strony jest to, że właśnie w tych różach mimo wszystko jest trochę rozświetlenia i ten policzek jakby sam się trochę kształtuje, a tutaj jednak czegoś mu brakuje, jest taki trochę surowy, taki trochę za suchy. Chyba bym bardziej szła w tą, jeżeli chodzi o róże. Teraz wydaje mi się, że zanim przejdę do rozświetlacza, mogę przejść do oka. I tutaj żadna z dziewczyn nie ma nic do brwi. Przy czym podejrzewam, że u Fagaty można spokojnie zrobić brwi którymś z tych cieni, ale żeby było sprawiedliwie, to po prostu tylko sobie tak delikatnie wypełnię takie, wiecie, ubytki kredką i jakby zostawię te brwi. Bo jak widzicie, i tak są całkiem ładnie zalaminowane. Tak tylko troszeczkę przejadę. W Piórkowym Królestwie mamy, uwaga, uwaga, trzy pudełeczka. Trzy pudełeczka i to chyba tyle, jeżeli chodzi o oczy. Są to brokaty do oczu. Jeden się nazywa Salt i ma taki kolor, więc jest taki jakby bardzo jaśniutki, z złotem, niebieskim, zielonym. Potem mamy kolor Galaxy i jest to, szczerze mówiąc, tak na pierwszy rzut oka nie robi to na mnie wrażenia, raczej sprawia, że tak patrzę na ten niebieski brokat i mam takie trochę tani jakby w odczuciu. I ostatni mamy Golden Soul, zielonkawo-złoty brokat. Chyba to miał być taki bardziej na zasadzie taki stare złoto, coś w tym stylu. Ale pokażę Wam wszystkie, żeby zobaczyć, Żeby zobaczyć, jak one wyglądają, bo może w słoiczkach tylko wyglądają tak, wiecie, dziwnie i tanio. W teorii każdy taki słoiczek kosztuje 45 zł, ale znowu jest permanentna obniżka i kosztują 33. I tutaj rzeczywiście, jeżeli chodzi o ten brokat, to spójrzcie, jakby bez światła tak, czyli po prostu tak, no dosyć chamsko i ze światłem wygląda trochę lepiej, ale tylko tam, gdzie nie pada światło, to te kropki są za mocne, jakby to jest za mocne. Galaxy dla mnie akurat odpada, ale zobaczmy jeszcze właśnie ten złoty. Okej, ten wydaje mi się zdecydowanie lepszy. On jest o tyle fajny, że widzicie, jak nie uderza światło, nie ma żadnych takich elementów, które się odznaczają. Jak uderza, to mamy trochę złota, mamy trochę takiego jakby brzoskwini i troszeczkę zieleni. Więc on jest ciekawszy, on jest taki trochę bardziej syrenkowy, ale nie wiem, czy dużo osób by go używało. I teraz zobaczmy ten ostatni Salt. To, co od razu po nich widzę, to to, że one są takie mega glutowate jakby. To, co widzę też, to to, że one się dosyć nierówno rozkładają, ale sam błysk ma fajny. Bez światła go nie widać, ze światłem ma taki no złoto-zielonkawy pobłysk znowu, tylko no wiadomo, inny niż ten. Ten jest też grubszy, a ten jest właśnie taki trochę drobniejszy, ale szczerze mówiąc, chyba bym nie kupiła żadnego tak o. Ten jest dosyć ciekawy, bo jest taki właśnie zielonkawo-brzoskwiniowy, a ten jest taki dosyć w zasadzie całkiem normalny, więc o dziwo nawet spróbuję użyć tego. Ale uwaga, Viki nie ma u siebie żadnych cieni, takich wiecie, normalnych, więc użyję sobie bronzera jako takiego cienia bazowego, żeby po prostu coś chociaż się wykonturowało na tym oku. Teraz tak sobie tylko troszeczkę zarysuję, żeby coś się tutaj działo. Ej, całkiem ładnie to wygląda, powiem wam, ten bronzer na oku. A więc teraz, o dziwo, biorę ten, który mi się najmniej podobał w opakowaniu, czyli ten taki właśnie złoto-zielony. Tu właśnie jest taki i grubszy, i cieńszy brokat, jakby drobniejszy. Nie wiem, ile potem muszę czekać, żeby to zaschło. Wiecie, ile potem nie mogę otwierać oka. No trochę widać jakby efekt mokrego oka, ale fakt, że moje oko jest teraz po prostu mokre. Kurczę, nie wiem, czy to daje dużo do make-upu. Więc ja może jeszcze dam sobie trochę tego, żeby wzmocnić ten efekt. Nie chcę hejtować, ale jakby pierwszy... O, dobra, ten widać bardziej. No, razem ze sobą tworzą ciekawszy efekt, bo jak widzicie jest trochę grubego, trochę drobnego, ale jest bardzo, bardzo delikatny. W sensie taki trochę bardziej jak mokre oko niż jak brokat. I nie podoba mi się ta konsystencja. Po prostu jest taki glut trochę, no i właśnie jak nakładałam sobie na oko, to mi się przyklejało do palca. Poczekam, aż zaschnie i przejdę do drugiego oka. Tutaj po stronie Fagaty mamy paletę Toxic i wygląda w ten sposób. Jak widzicie, znowu mamy Nicki Minaj style. I tutaj mamy, jak widzicie, bardzo takie neonowe kolory, więc teraz sobie wszystkie zesłoczuję na szybko, żeby Wam pokazać. Tak się prezentują słocze na dłoni. Srebrny jest taki bardzo intensywny, jak gdyby robi wrażenie, bo to jest taka tafla. Potem mamy taki brzoskwiniowy, który niestety jest moim zdaniem mniej interesujący niż jakby myślałam, że będzie. Potem bardzo mocny róż, fajny zielony, który też błyszczy. Mi się wydaje, że on jest całkiem spoko.
Potem mamy taki bardziej czerwony i pomarańczowy, który moim zdaniem może nie być taki intensywny na oku, może nie wyglądać tak dobrze. Tu jest dosyć ciężka historia, jeżeli chodzi o cienie, bo aż tak trudno mi jest dopasować do tego wszystkiego, ale chyba mam mniej więcej pomysł, co bym chciała zrobić, więc wezmę sobie taki płaski pędzelek i zacznę od tego neonowo-różowego. Dam go sobie tutaj nad załamaniem. Napigmentowanie jest całkiem ok. Nie wzięłam bazy pod cienie, żeby zobaczyć, jak sobie radzą tak po prostu same z siebie. Więc wydaje mi się, że jest spoko. Teraz wezmę sobie ten spicy, czyli ten pomarańczowy. Troszkę tu. Bardzo ładne połączenie jest tego pomarańczu z różowym. Muszę przyznać, że bardzo dobrze im to wyszło. Że wygląda to ładnie, chociaż wydaje mi się, że mógł być trochę bardziej soczysty, ale spoko. No wygląda trochę jak sunset, jest ok moim zdaniem. I teraz użyję sobie tego zielonego, bo jestem go bardzo ciekawa, jak wygląda na oku. I zobaczmy. O, nice, podoba mi się to. W ogóle podoba mi się połączenie tych kolorów, właśnie różowy z tym pomarańczem i zielenią. Próbuję go tak wklepywać, ale akurat do tego cienia widzę już, że na pewno by się przydała baza, bo on po prostu się nie klei tak mocno do oka po prostu sam z siebie, więc to nie jest fajne, ale za to zobaczcie, jak to ładnie wygląda. W sensie te kolory z tym wyglądają mega spoko. Teraz nałożę sobie trochę korektora, żeby tak trochę bardziej odciąć, bo tutaj bym chciała spróbować dać ten srebrny cień, mimo tego, że jak gdyby to nie jest normalnie mój kolor, to on do mnie tutaj przemawia. Więc uwaga, próbuję. Uuu, no słuchajcie, powiem, że nie najgorzej. Jak ktoś lubi takie chłodniejsze, mocno błyszczące, no to muszę przyznać, że byłoby to naprawdę spoko dla niego. Nawet jak ja nie przypadam, to dla mnie jest to ok. I cena tej palety w teorii taka standardowa to jest 70 zł, a po obniżce 45, więc fajnie, że to się utrzymuje w takich podobnych cenach, że tamta paleta 40, ta 40. Mamy 6 cieni i zobaczcie, że można zrobić tyle jakby tego. Mamy błyski takie mocne i maty, kolory, więc jest naprawdę spoko. Chciałam przejść dalej na stronę Viki, ale widzę, że tutaj nie ma nic do oka na zasadzie ani kredka, ani eyeliner, ani tusz do rzęs, więc jeszcze z tą stroną poczekam i zakończę w takim razie oko tutaj, bo Fagata ma dwa eyelinery. Jeden Toxic, a drugi Villain. I ten Villain, z tego co wiem, tak, on jest brokatowy. Fajnie się błyszczy, ale jak nie ma tego światła, to jest taki bardzo nierówny w kolorze, więc nie wiem, jak on będzie właśnie wyglądał na oku przez tą właśnie swoją taką niespójność. No i ten drugi Toxic jest po prostu czarnym eyelinerem. Ja akurat wolę eyelinery w markerze.
Ale zobaczmy, może ten też będzie spoko. Bo jak są takie właśnie w pędzelku, to trzeba bardzo uważać na to, jaki się daje nacisk. Trzeba być dosyć precyzyjnym, a te w markerze trochę więcej wybaczają. Ale ogólnie wygląda całkiem spoko, ma naprawdę mocny czarny kolor, jest bardzo szybki w użyciu i on kosztuje 30 zł, więc wydaje mi się, że to jest całkiem okej. Jeszcze nie wiem, jak się będzie potem dalej zachowywał. Ten drugi też jest w tej samej cenie. Zastanawiam się, czy jak pociągnę go na dolnej powiece, to nic nie popsuje, ale chcę zobaczyć, jak on się będzie zachowywał. Okej, tak jak myślałam, jakby bez światła on po prostu daje taką ciemną, nieciekawą plamę, ale jak dostaje światła, no to wtedy jest fajny, bo jest taki trochę jak wężowa skóra, szczególnie w połączeniu właśnie z tym zielonym cieniem. Wydaje mi się, że one jakby się fajnie dopełniają w ogóle. A więc tutaj, jak widzicie, u Fagaty da się zrobić o wiele więcej, o wiele więcej się tutaj dzieje, a to oko jest mega basic, jeszcze w dodatku musiałam użyć bronzera, żeby jakby w ogóle coś więcej było, więc tutaj moim zdaniem bitwę tego wygrywa Fagata. Wytuszuję sobie jeszcze rzęsy, żeby jakby już zakończyć oba oka. I tutaj akurat używam po prostu swojego tuszu, bo żadna z dziewczyn tuszu nie miała, albo przynajmniej ja go nie dostałam. Mamy oko, więc teraz czas wrócić do twarzy i do rozświetlacza. I u Viki jest to znowu produkt w kremie i wygląda on w ten sposób. Nazywa się Fresh Glow. Wygląda całkiem ładnie, w sensie jest to dosyć neutralny kolor i jest jakby trochę kremowy. Wiecie, że on nie jest przezroczystawy, tylko tak jakby miał właśnie swój gdzieś tam kolor jeszcze, ale zobaczmy jak na policzku. A więc sprawdźmy. Tego się trochę obawiałam. Jak są takie kremowe rozświetlacze, które nie są jakby samym błyskiem, tylko jakimś kolorem, one nie zostawiają dużo błysku. To jest bardziej kwestia tego, że się robi policzek tak jakby trochę bardziej mokry, więc jest to mega naturalny rozświetlacz. Jeszcze dam go trochę na nos. No w większej ilości on robi robotę, ale jak jest go mało, to jakby zobaczcie, że on się ledwo różni od mojego naturalnego błysku nosa. Więc jeżeli chodzi o rozświetlacz, nie jestem zachwycona, ale zobaczmy, jak to będzie u Fagaty. A tu, jeżeli chodzi o rozświetlacz, mamy Toxic. Mamy rozświetlacz w pudrze. Wezmę sobie taki pędzelek i wezmę to, co jest tutaj na pokrywce. To może być trochę za dużo. Wygląda on tak. W ogóle mam wrażenie, że tu mam tyle błysku, że jakby już nie potrzebuję więcej, ale lecimy. Okej. O ile róż ma ciepłe drobinki, to o tyle ten rozświetlacz ma chłodne i jakby nie wiem, czy to dokładnie jakby, wiecie, się łączy dobrze z tym, ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało na nosie.
O, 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 o. Ale nie wiem, czy go jakoś tak bardzo kocham. On jest też mega suchy jakby i nie klei się tak sam z siebie do twarzy. Trzeba go pamiętać na setting spray albo coś takiego, bo on po prostu jest taki bardzo suchy, bardzo śliski. I tutaj jest mi dosyć ciężko podjąć decyzję, który produkt wolę, dlatego że ten jest bardzo delikatny i bardzo naturalny, a ten jest bardzo właśnie mocny, a z drugiej strony też nie ma takiego koloru, który by mnie zachwycił. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, to ten kosztował 39, a ten kosztuje 32, więc znowu jest tańszy, ale nie wiem, czym go używałam. Może właśnie się zraziłam, może na wilgotną skórę, trochę spsikaną, on by zdecydowanie lepiej działał, więc mimo wszystko tutaj bardziej bym szła w ten rozświetlacz. No i teraz chyba możemy przejść do ust. Jeżeli chodzi o Viki, to tutaj jest kolejne piórko. Lip Pencil i to jest akurat kolor 01. I ta kredka w teorii miała kosztować 45 zł, ale po obniżce w promocji 33 zł. I zobaczmy. Czy to jest ten sam kolor co moje usta? Ja nie widzę różnicy, szczerze. Ten kolor się powinien nazywać Aga Grzelak. Jest dosłownie delikatnie ciemniejszy niż moje usta. Pracuje się nią całkiem ładnie, równo rozkłada kolor, więc nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Natomiast moim zastrzeżeniem jest mimo wszystko cena. Moim zdaniem powinna być trochę tańsza. Jeżeli chodzi o Fagatę, to ona akurat nie ma kredki do ust, ale ma dwa produkty do ust. I tutaj jeden to jest pomadka, a drugi to jest olejek. I szczerze mówiąc nie wiem, czy mogę użyć ich dwóch naraz, ale zacznę po prostu sobie od pomadki. Kolor wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy jest parę kolorów, ale ten się nazywa po prostu Evil Queen. O, pachnie takim karmelem, ale takim trochę spalonym, jakby takim trochę gorzkawym karmelem. Ale kojarzy mi się z takimi starymi kosmetykami. Uuu, całkiem ładny kolor, trochę bardziej jakby w róż wchodzący niż ten od Viki. Czyli jest taki trochę bardziej dziewczęcy, świeży. Rzadka konsystencja, taka dosyć płynna i nie czuję jej się w ogóle na ustach. No i moim zdaniem jest spoko, ale o dziwo jakby wolę ten kolor, jakby on po prostu jest taki bardziej mój. Ale teraz jeszcze przejdę do ust od Viki, dlatego że tutaj jest ten cały set w ogóle, który ona jeszcze wysłała. To jest set tych lip gel, czyli jakby żeli do ust. Konsystencja doskonale nawilży, a migoczące drobinki sprawią, że będziesz błyszczeć niczym gwiazda. Przetestujmy. Zobaczmy, zrobię Wam swatche i potem użyję jednego na ustach. Jeden kolor to się nazywa Glitter Baby. Oh wow! Jakby to jest po prostu mega złote. To wygląda trochę jak cień. Potem mamy bardzo pink, który się nazywa Barbie. Pachnie, nie wiem czy chyba gumą balonową? O! Ma takie błyszczące drobinki, jak uderza w niego światło, to jest taki Ładny. Dalej mamy taki brązowy, bez błysku. Nazywa się Cute. Troszeczkę wygląda jak ten bronzer, tyle że jest błyszczący, ale jakby kolor jest bardzo taki szary i ciemny. I ostatni kolor to Lollipop. Po prostu taki jakby złoty, w sensie złote drobinki. Nie wiem, czy jestem fanką. No tu jest po prostu taki jakby przezroczysty błyszczyk razem ze złotymi drobinkami. Ja bym sobie najpierw spróbowała ten. W ogóle to jest śmieszne, bo to jest bronzer, to jest błyszczyk i wyglądają mega podobnie. Jedyne co to ten jest chłodniejszy, ale jakby na pierwszy rzut oka to jest to samo. Więc przetestujmy sobie błyszczyk. O, on chyba pachnie czekoladą, wow, okej, czyli każdy błyszczyk pachnie inaczej, to jest nice. Mam wrażenie, że trochę się klei, ale nie jest najgorzej. To nie jest takie, że o, w życiu bym tego nie nałożyła sobie na usta, ale wydaje mi się też, że bardzo dobrze będzie pasował ten błyszczyk, bo on będzie też nawiązywał trochę do różu i do rozświetlacza. Trochę też walnę, bo naprawdę mi się mega podoba na ręku. No dobra, zmieszało mi się trochę z tym brązem, ale jak widzicie, naprawdę ładnie się błyszczy tak na różowo. Tutaj te wszystkie cztery błyszczyki kosztują 64 zł, więc to jest ok. Jeżeli chodzi o tą pomadkę Fagaty, to kosztuje 26 zł, więc też moim zdaniem jest ok. I teraz jeszcze został ten olejek, który kosztuje, uwaga, 24 zł też, mniej więcej. Pachnie ładnie, po prostu pewnie powinien dać błysk i bardzo delikatny kolor, jeżeli w ogóle. Ale bardzo mało się go nakłada, wcale go nie czuję na ustach. Daje bardzo delikatny błysk. Może on jest trochę bardziej odżywczy i też pytanie, jakby wyglądał na gołych ustach, ale na pewno ma taki właśnie kolor, który jest bardziej nasycony, że te usta powinny być soczyste i na pewno jest mniej klejący niż te. A więc teraz mamy gotowe makijaże Viki Gabor i Fagaty. Jak zwykle bardzo Was zapraszam na ocenianie tych stron, która strona Wam się podoba bardziej, która strona Waszym zdaniem wygrała. Jeżeli o mnie chodzi, to na pewno kosmetyki Fagaty dają więcej możliwości, są bardziej odważne i tańsze. A jeżeli chodzi o Viki Gabor, to się bardzo zdziwiłam, że są dosyć drogie i jakby są bardzo neutralne, czyli to jest dla osób, które lubią takie makijaże na co dzień, ale czekam na Wasze opinie i pamiętajcie, że jak zwykle widzimy się na tym kanale w każdy piątek, a na kanale vlog w każdą środę. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!